Dwie, dwie.
Na imię jak masz.
Abla, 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 ra.
A, Remik. Remek.
No zostaw to! Ja Remik.
Krzysztof.
Rezi Play Games.
Remik, no. No no i...
Remigiusz Bąk.
Dobra, ja tu trochę za...
Ej, daj wszystkim mi.
No zostaw mnie!
Co ty robisz?
Okej, trochę tu zamurowałem. O, dobra. Jest podparcie, jest dobrze, jest nadzieja.
Ej, y, czemu zmurzyniliście Eksavia?
Eksady... Po...
No i...
Patrz, Murzyn się zmęczył.
Co?
No Murzynie!
Eks... Eksady, żyjesz jeszcze?
No Murzynie, zostaw mój generator drewna!
<laughs>
O, nie ma tutaj P W P.
Dobre.
No i generator drewna ma.
No nie, co za murzyny, spadłem!
<laughs> Jaki murzyn?
Padłem do lawy wlazł.
No Murzynie, zostaw mój generator drewna.
Ej, ej murzyny, gdzie tutaj był ten? Gdzie tutaj było ten, ten, no to jak się nazywa, wiecie?
Marcin, pomógł z mojej chaty,
No ten.
Daj wodę na chwilę.
frajerze!
Panowie, spokojnie, bo my się tu zabijemy.
Kurde, spadnę jeszcze, czekaj.
Oj tam, oj tam.
Ej, ktoś to nagrywa.
Nie. Jeszcze chatkę zbuduję.
Okej.
Celuję ci prosto w nos, którego nie masz. Puk, puk.
Mączka.
Siucham.
Mączka, chodź na chwilę.
No zostaw to i!
Mączka, chodź tu na chwilę.
Macie wodę.
Przyda się.
Biegnę, pędzę, lecę.
Łap. Łap, łap dwadzieścia pięć kobla i staraj się tą gildię rozbudować, ten domek, żeby było to, wiesz, większe terytorium.
Mój teren.
Żeby każdy miał miejsce.
Moje miejsce tutaj. Tu jest moje miejsce.
Nigdzie.
Chodź, gdzie kaktus stoją. Tylko przestawię.
Idź do swojego lepiej domku, co?
Ja mam już mały domek, powiększę go potem.
No idź do domku.
Dawid, gdzie ty jesteś? Aha, widzę cię.
Dawid to nie człowiek, Dawid.
Też spier. Ej, mogę drewno?
Nie Mojżesz.
Dzięki. Mogę drewno, Marcin, nie?
Nie Mojżesz.
No Marcin mi pozwoli. Ej!
<laughs>
Całe drewno!
Shit. Jestem, nie, nie, jestem, idę do góry teraz.
O nie.
Łap, Dawid, łap wodę tam!
Ej, czemu moje...
O nie. Ej, tu jeszcze trzy kobla ktoś wsadził.
Wiecie, że ja to nagrywałem? Jakby co?
Ej, ej!
Dobrze.
Ja.
Krystiano, wpisz to, co ja ci tam dałem.
Na kanał pójdzie.
Kto?
Dobrze, przestawię.
O nie.
Kto to nagrywał? Kto to nagrywał?
Krystian, Krystiano, wpisz to, co ja ci dałem.
Niech?
O, jaki fajny domek.
Bardzo wielki.
Ej, zmieścimy się tam wszyscy? Chodźcie.
No weź, zostawcie.
O.
<laughs> O nie. Jaki troll.
Zostaw mój dom.
W grze czy na realu?
I, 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 i cały statek kamienia poszedł gdzieś sobie.
A idę spać. No idź. Jak jeszcze raz mnie podkopiesz, to jak ja ci pierdzielę.
No.
E, powodzenia.
Było pięć kości za trzydzieści złotych, to jest tanio strasznie.
Ej, kupić strzały? dziesięć za trzydzieści pięć?
Po co ci?
Tak, ale... Chyba na tym sklepie będziemy zostawali, bo tu jest chyba...
O.
Mączka na pewno dzieje.
Ej, to musi...
Jestem mączka kostna, tak?
Okej, mamy bałwana, który już
Tak więc, dobra. Mm. Koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się ten odcinek spodobał. Jeszcze nie wiem, jak nazwę, nazwę tę serię. Serię. Chyba na, nazwę ją yy, Trolling? Coś takiego. I później, yy, i później wrzucę. Może będzie śmiesznie. Yy, I dziękuję, że oglądaliście. Na razie. Cześć.